Cześć, siemanko, znowu ja igi_gigi, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku z FNAFa dwójki, noc piąta. Będziemy się już z nią uporywać znowu na live'ie e, też się uporywałem. Gdzieś tu się pojawi, więc polecam wbić na live'ika. A teraz lecimy. E, noc piąta. Kontynuuj, jestem na słuchaweczkach i nowym mikrofoniku, więc lecimy. Dobra. Tutaj jak zwykle wiatrak się włączy. Z tego co widzę, to tutaj dobrze nas słyszy mikrofon, jakby co, to tu mam mikrofon, na którym wcześniej nagrywałem, ale jakby co, nie z niego nagrywam, tylko nagrywam tutaj, mam mikrofon. Musicie mi wierzyć na słowo. E, słyszycie mnie lepiej, więc możecie mi wierzyć na słowo. I to dosłownie. Słyszę Foxy'ego spokojnie. Jakieś takie dziwne radio tutaj słyszę w ogóle. Dobra, poszedł se Foxy. Poczekam, aż coś się zacznie dziać. Coś, coś się zaczyna dziać? Zaczyna się coś. Coś siedzi w moich wentach. Nie, nic nie siedzi w moich wentach. A, Foxy! Witam cię bardzo serdecznie z powrotem. Mam, bo zaśmiał się dwa razy, to znaczy, że zaraz wejdzie znowu. Co? Ty nadal tu stoisz? Foxy, wiesz co? Idź stąd. Nie. Mam farta. Wracaj się. Mangle. Wróciła się. Nie. Ty też, Balloon Boy, się wróć.
Nie. Nie, Chico. Nie dziś. Co jest? Nie. Nie chcę krzywdy. Proszę was, no. Foxy, ty już czekałeś, ty już wiedziałeś, że będę miał maraton. Mm. Dobra. Coś siedzi w moich wentach, ale nie wiem co, gdzie, jak i po co. Wiedziałem. Tego nie musieli mi mówić. Wracaj się. Balloon Boy, proszę, wróć się. Nie! Chica, no nie, wracasz do wentów, no. Wracasz tam, skąd przyszedłaś. Przyszłaś. No nie! Jak? Nie dało się tego zrobić, no. Dobra, minigier... Nie będzie minigierki. No nie, no nie, tego się nie dało. Znaczy nie nocy, tylko nie dało się powstrzymać tej Chiki, no. A dobra, zaczynamy. I teraz nam się uda, spokojnie. Teraz to bez problemu pójdzie. Ale jeszcze dobrze mnie, znaczy czyściej mnie słyszycie na tym mikrofonie, bo nie wiem.
Pik! Dobra, lecimy. Co, on już mi wlazł do wentów? Serio, balon by, proszę, wyjdź z moich wentów. Jak miło, wszyscy se poszli. Nikt już mi głowy nie zawraca. Ale w ogóle cisza i spokój. Nie wiem, czy coś wlazło mi do wentów, ale nie wiem co. Wiedziałem, że coś tu będzie stać. Wracasz się.
Wiedziałem, że za chwilę mi wyskoczy. Ale nie wiedziałem, że ma oczy. Nie no, teraz to obraziłem chyba kolejną grupę społeczeństwa. O nie! Proszę nie jedz mnie! Do kostiumu nie wkładaj mnie! Daj mi żyć jeszcze kilka tych dni. Proszę nie rób tego, nie. Pozwól mi żyć kilka tych pięknych dni. Pozwól mi zapamiętać te oddechy, to powietrze i te bzdety. Pozwól żyć mi żyć. Proszę nie wkładaj mnie do kostiumu. Nie atakuj, niech be- nie będzie tu tłumów. Proszę nie rób tego, bo to nie będzie dla niego. No nie, proszę nie, nie atakujcie wszyscy naraz mnie. Serio musiałeś zrobić to o czwartej w nocy? Wiedziałem, że będę miał kłopoty. Dobra, w zasadzie nie, nie powinienem zajmować się śpiewem, tylko powinienem zajmować się grą. Dobra. Uff, noc piąta, lecimy. E, czemu on mi wyskoczył w zasadzie? Może za wcześnie zdjąłem maskę? Najgorszy ten wentylator na początku. Nie wiem w ogóle, po co on jest. Co? Balloon Boy już se poszedł? Dobra, no w zasadzie lecimy jak zwykle. Tu schemat się powtarza, więc... Nie, czekajcie. No, dobra. Wracaj, Balloon Boy. On powinien mówić bye. Jak mówi hi, to powinien mówić bye.
Dobra, on jest teraz tu blisko. Wiedziałem. Teraz muszę maskę założyć, bo tylko on i tak chyba by sobie nie poszedł. Nie, idź sobie do tyłu. Okej. No nie wiem, że nie będę miał Foxy'ego. O, jak on tu stoi. Więc to jest jeden z plusów. Ale tą maskę podtrzymam, żeby sobie poszedł. Okej. Nie ma. Dobra, Foxy powrócił. Wiedziałem, że ktoś tu będzie i nie zemdlę przez niego. Zemdleję chyba powinienem mówić. Nie wiem, jak powinienem mówić. Chyba mam kłopoty, jak tu jest mangle, no nie? A, zepsuty Bonnie. No i nie zdążyłem. Dobra, to lecimy. Dobra, uwaga, muszę zamknąć drzwi. Dobra, lecimy. Gdzie jeszcze mama mi wbiła do pokoju. I hej! Nie tak, żebym się nie cieszył, wiesz jak to jest. Pss, zepsuty. Nie, no, się nie musisz martwić, zepsuty. Dobra, on sobie poszedł. Coś siedzi w moich wentach chyba. Bo czuję, że będą kłopoty. Spokój na razie jest.
Na razie jest wyjątkowo spokojnie coś. O, Balloon Boy wszedł. I wyszedł, mam nadzieję. O nie, o, jak co? To właśnie jest zepsuty Freddy. Widzieliście jego twarz, nie będę mówił, że e, piękną, bo jest jeszcze piękniejsza. Mówię to, jakby co mówię, to tylko, żeby nie napadał na nas. No. E, anuluj. Eee, chociaż nie wiem, kiedy to nastanie. Widzimy się, jak nie dostanę od nich lania. A, jak marionetka nie wyjdzie na wolność. Jak Foxy i Freddy dadzą mi wolność. Jak wybija szósta na okno. Ja was... Widzimy się za chwilę, cześć. Widzimy się za chwilę, cześć. Dobra, witam was po raz kolejny w FNAFie w nocy piątej. Tym razem sorry, że bez kamerki, ale lecimy. Hmm. To jest trudna sztuka. Dobra, lecimy. Że tym razem na pewno mi się to uda. Dobra. Nakręcamy na maksa. Dobra, teraz na niego świecimy jak zwykle. Po prostu nie chcę marnować baterii za dużo, więc... Żeby mi spokoju nie dał. No dobra, on sobie chyba już poszedł. A, bo przyszedł zepsuty Freddy. Nie, dobra, on sobie poszedł.
Przestraszyłem się trochę. Ale dobra, wszystko jest okej. Foxy jest znowu, to świecimy na niego. Dobra, Balloon Boy już mi do wentów zaraz będzie wchodził, bo powiedział dwa razy hi, więc no tak jak myślałem. Gdzie on trzy razy musi powiedzieć hi. Pierwsze hi, później hi. Jak powie drugie hi, to znaczy, że za chwilę wam wejdzie do wentów. A trzecie hi oznacza, że wchodzi wam do wentów. A czwarte hi takie jak to znaczy, że jest u was w wentach. Cofasz się, Mangle, cofasz, cofasz, cofasz. A słyszałem, że ktoś idzie, więc... Znaczy nie, że ktoś idzie, tylko że w wentach, więc już wiedziałem, że to pewnie ona się przesuwa. Dobra. Zepsuty Bonnie, zaraz przyjdzie do mnie zepsuty Freddy. Dobra, Mangle, idź sobie stąd. A nie, dobra, zepsuty Freddy jednak nie musiał mi wyskakiwać, żeby pokazać, że tam jest. On teraz będzie bliżej, więc... Dobra, on jest koło mnie w wentach. E, Freddy jest daleko. Dobra. Mam farta.
Wiedziałem. I chyba zaraz też przyjdzie do mnie zepsuty Freddy, więc... No dobra, czyli teraz jest jeden i drugi Freddy do mnie po kolei przychodzą. Dobra, tak myślałem, że przyjdzie. Bo już dawno go u mnie nie było, więc... No wracaj się, Mangle, wracaj. Dobra. Dobra. Na spokojnie zdążyłem. Dobra, niech Balloon Boy wraca. Dobra, czysto. Jest piąta, a tylko tyle baterii zużyłem. Nie, dobra, zdążyłem, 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 na spokojnie. Nie, Bonnie, nie. Szósta! Jest! Jest! Ale ja się stresowałem. Tak! Jest! Przeszedłem piątą noc. Moje serce wywaliło na orbitę.
Moje serce wywaliło na orbitę, mówię wam. Dobra. Widzimy się podczas kolejnej nocy. Ja was na tą chwilę żegnam. Z ogromnym... Bije mi serce jak nie wiem co. Ja was żegnam bardzo serdecznie. Cześć, siemanko, pa.